Cześć, witajcie dzisiaj z garażu. Dzisiaj taki vlog będzie garażowy bardziej. Pojedziemy sobie zaraz na myjnię umyć silnik od quada, który ostatnio nabyłem. Jest to pojemność sto dwadzieścia pięć, będzie widać. Skrzynia trzy plus jeden, będziemy go myć, bo albo będę go remontował, albo go sprzedam, jak mi się nie będzie chciało, bo nie bardzo mam kiedy. Kupiłem go okazyjnie w sumie. Pierwsza myśl była taka, że będziemy go robić, remontować, bo w sumie nie wiem, co mu jest. Niby chodził, palił, ale wolę rozebrać i zobaczyć. No i pierwsza myśl była taka, żeby naprawić go, kupić jakąś starą ramę od quada, wsadzić i nawet nagrywać z tego filmy tworzenia quada. No ale jakoś zajawy do tego nie mam. Także co? Później zajmiemy się przednim kołem w M R F-ie, bo zacisk się zapiekł i niestety na prowadnicach nie ma w ogóle smaru. Kończył się, będziemy ściągać koło i zacisk. No i może jeszcze oglądniemy do zaworu, bo się tucze, no i trzeba będzie naciągnąć łańcuch, bo, bo już trochę wszystko klekocze. I mam w planach właśnie na następny raz zrobić oświetlenie do M R F-a przodu. Taką lampę zamontować tutaj halogena, regulator wsadzić, żeby nie potrzebował akumulatora. No i z tyłu tutaj ogon oczywiście taki z lampą L E D, żeby też nie chlapało błotem, bo jak widzicie cały ten jest uwalony. I ostatnio myłem siedzenie, także tego nie widać, ale... No ale powiem wam, że jest masakra, jak się wjedzie w, w większe błoto, to cały strój mam zawalony niestety i wszystko jest, nadaje się po jednym wypadzie do prania. Tutaj mam, widzicie, zbroję od buzer od Czakiego, pozdro. Niestety nie nagrywa, szkoda, bo no robił kozackie filmy, no ale dzisiaj nie o tym. Dobra, to ja idę po furkę i wsadzamy silnik do auta, jedziemy go umyć, bo nie chce mi się tego rozwijać, bo jest strasznie zimno, jak widzicie śnieg jeszcze leży, także ja odpalam furkę, wsadzam go do bagażnika i jedziemy. No, piana i pukanie. Wsadzamy. Gdyby chciał go ktoś kupić, to zapraszam do kontaktu, pisać śmiało. Chory były pozatykane wszystkie, woda się nie dostała nigdzie. Umyte jest, różnica jest, także zabieramy się za przednie koło w M R F-ie.
Klocki się nierówno ścierają. Ten po lewej jest na górze bardziej starty, a ten po prawej na dole bardziej starty. No i dlatego musimy go odkręcić, bo prowadnice są zapieczone. Tak jak myślałem. Na górnej jest minimalnie smaru, ale jest zardzewiała, a ta dolna jest całkowicie zardzewiała. Przyczyścimy i damy nowy smar. I zaokrągliłem ją. Przyszlifujemy papierem ściernym. I powinno być wszystko ok. Drugą tak samo. Jakby ktoś miał problem właśnie z takimi klockami, które się zapiekają co chwilę czy coś, to trzeba ściągnąć, wyczyścić, nasmarować i będzie wszystko ok. Teraz możecie sobie zobaczyć, ten dolny w porównaniu z tym górnym jest różnica. Ten jest przed, a ten jest po. Czyścimy drugiego. Nawet samo to, że tu nie było smaru, dużo zrobiło z tym, że ono się tu zapiekło. A już nie mówię o tych końcówkach, bo zeszlifowanie tej końcówki na końcu jest ważne, bo nie ma wtedy ostrych krawędzi i wszystko chodzi gładko. Posmarowałem sobie dwie prowadnice, tutaj do środka też dałem smaru i tutaj też. I teraz właśnie zakładamy to sobie. Tak powinno właśnie chodzić. Tak powinno chodzić. Wiem, czemu zardzewiało. Ta guma tutaj, jest dziura z niej i tutaj wychodzi tędy smar. I dlatego to zardzewiało, bo smar się nie trzymał i... No ale cóż, za jakiś czas to trzeba będzie znowu poprawić i wtedy może będzie już ok. A na razie musi być tak, bo nie mam takich gumek niestety. I zobaczycie sobie jeszcze timelapse, jak sprzątam stół z tego syfu. I tak jak mówię, jakby ktoś chciał kupić silnik, rozrusznik jest sprawny, bo sprawdzałem, no to proszę się kontaktować w komentarzach. Więc ja was żegnam. Na razie. Cześć!